Cześć, witam Was serdecznie na naszym kanale TV Balotade. Ja jestem Michalina, a dzisiaj opowiem Wam o zasadach jazdy na ujeżdżalni. Na pewno nieraz zdarzyło Ci się dzielić ujeżdżalnię podczas treningu z innymi jeźdźcami i ich końmi. Bez względu na to, czy jest to hala, czy odkryty plac do jazdy, to obowiązują na nich pewne zasady, do których powinni stosować się wszyscy jeźdźcy. Wiadomo, że w jeździe konnej nigdy nie uda nam się w 100% wyeliminować niebezpiecznych sytuacji czy upadków, jednak znajomość podstaw savoir-vivre na ujeżdżalni na pewno pomoże nam ograniczyć ich ilość. W tym filmiku przybliżę Ci najważniejsze i najbardziej uniwersalne zasady, dzięki którym będziesz wiedział, na co zwrócić uwagę i jak się zachować w większości codziennych sytuacji. Po co nam zasady jazdy na ujeżdżalni? Podobnie jak zasady ruchu drogowego, zasady jazdy na ujeżdżalni mają na celu przede wszystkim zapewnić bezpieczeństwo wszystkim użytkownikom. Dzięki stosowaniu się do nich możliwe jest płynne prowadzenie nawet kilku zupełnie różnych treningów na jednej ujeżdżalni, bez konieczności przerywania ich co chwilę. Sam na pewno byłeś kiedyś w sytuacji, kiedy musiałeś przerwać jakieś ćwiczenie czy zmienić chód konia, aby nie dopuścić do kolizji. O ile jeżdżąc na dużym placu z jedną czy dwoma osobami zawsze możemy się jakoś dogadać i podzielić przestrzenią treningową, o tyle w przypadku, kiedy koni jest więcej, warto już stosować się do ogólnie przyjętych reguł. Sprawdzą się one szczególnie na przykład na rozprężalni przed zawodami, kiedy to na małej przestrzeni znajduje się wiele koni naraz poruszających się z różną prędkością. Dzieląc ujeżdżalnię z innymi jeźdźcami, powinniśmy się stosować do poniższych zasad. Zawsze mijaj się lewą ręką. Jest to chyba najważniejsza zasada, której należy bezwzględnie przestrzegać. Chociaż najlepiej by było, aby wszystkie osoby korzystające z ujeżdżalni jeździły w jednym kierunku, to wiemy, że nie zawsze jest to możliwe. W takim wypadku jeźdźcy jeżdżący w przeciwnych kierunkach w sytuacji, kiedy muszą się minąć, powinni zawsze mijać się z lewej strony. W praktyce oznacza to, że jeśli jedziemy w lewą stronę, to osoba jadąca z prawej musi zjechać do środka i ustąpić nam miejsca. I odwrotnie. Ta zasada obowiązuje, jeśli obydwa konie poruszają się tym samym chodem. Wyższy chód ma pierwszeństwo. Tej zasady nie trzeba zbytnio tłumaczyć. Osoba poruszająca się wyższym chodem ma pierwszeństwo bez względu na to, w jakim kierunku jedzie. Największe koło powinno być pozostawione dla galopujących jeźdźców. Natomiast osoby kłusujące i stępujące powinny jeździć mniejszymi kołami bliżej środka ujeżdżalni. Zsiadaj i wsiadaj na konia w wyznaczonym miejscu. Na większości ujeżdżalni znajdują się wyznaczone miejsca do wsiadania. Tam też zazwyczaj znajdują się schodki. Podobnie ma się rzecz ze zsiadaniem z konia. W tym celu zjedź na środek ujeżdżalni, aby nie tamować ruchu. Jeśli musisz zatrzymać konia, aby na przykład wyregulować strzemiona lub musisz dokonać innych poprawek, to również powinieneś zjechać do środka.
Trzymaj odpowiedni odstęp, nawet od koni, które znasz. Nigdy nie jesteś w stanie przewidzieć w 100% reakcji konia. Dlatego powinieneś trzymać zawsze odstęp co najmniej jednej długości, zarówno jadąc za koniem, jak i mijając go bokiem. Jedna długość to absolutne minimum, dzięki któremu zarówno ty, jak i twój koń jesteście poza zasięgiem kopyt innych wierzchowców. Staraj się nie wyprzedzać. Nierozsądne wyprzedzanie to jedno z najgroźniejszych zachowań na ujeżdżalni. Wyprzedzany koń może się spłoszyć i ruszyć galopem za wyprzedzającym go koniem lub próbować w niego kopnąć. Zamiast wyprzedzać, postaraj się na przykład zrobić woltę. Jeśli jednak musisz wyprzedzić, uprzedź o swoim zamiarze wyprzedzonego jeźdźca odpowiednio wcześnie, tak by mógł zareagować. Wyprzedzaj zawsze z wewnętrznej strony i z zachowaniem odpowiedniej odległości. Używaj pomocy ostrożnie, będąc blisko innych koni. Dotyczy to szczególnie cmokania czy używania bata. Nigdy nie wiesz, jak bardzo pobudliwy jest inny koń i jak może zareagować na twoje cmokanie czy klepnięcie bata. Powstrzymaj się od tego typu zachowań, będąc blisko innych koni. Zamykaj za sobą drzwi wejścia na ujeżdżalnię. Może to zapobiec ucieczce konia i nieszczęśliwemu wypadkowi w sytuacji, kiedy z któregoś z koni spadnie jeździec. Wiele koni rozprasza się również widząc otwarte drzwi czy bramkę i może próbować ściągać w tamtym kierunku. Dzieje się tak zazwyczaj w przypadku młodych koni. Nie wjeżdżaj na ujeżdżalnię bez uprzedzenia. Ta reguła ma zastosowanie szczególnie na krytych ujeżdżalniach, gdzie przez drzwi nie widać trenujących w środku koni. Przed otwarciem drzwi krzyknij głośno „Uwaga! Drzwi!” Jakiekolwiek przyjęte w danym miejscu hasło. I dopiero po odpowiedzi, że wjazd jest wolny, otwórz drzwi. W przeciwnym wypadku możesz spłoszyć przejeżdżającego koło drzwi konia. Przerwij trening, jeśli na ujeżdżalni jest biegający luzem koń. Jeśli z któregoś z koni spadnie jeździec, przerwij trening i zatrzymaj się do momentu, aż koń zostanie złapany. Biegającego luzem konia łatwiej będzie schwytać, kiedy nie będzie on próbował gonić poruszających się koni. Jeśli na ujeżdżalni znajdują się początkujący jeźdźcy, to w takiej sytuacji powinni oni zsiąść z koni i trzymać je w ręku. Zawsze zostawiaj po sobie porządek. Zostaw ujeżdżalnię w takim stanie, w jakim sam chciałbyś ją zastać, rozpoczynając trening. Nie dotyczy to tylko sprzątania odchodów naszego konia, co wydaje się oczywiste. Jeśli używasz drągów, stojaków czy innych sprzętów treningowych, po skończonym treningu odłóż je w wyznaczone miejsce tak, aby nie przeszkadzały w treningu innym osobom lub tak po prostu jak zaczynałeś trening. Konie kopiące i gryzące powinny nosić odpowiednie oznaczenia. Chociaż obowiązuje zasada trzymania odstępu, to konie wyjątkowo agresywne w stosunku do innych koni, reagujące nerwowo, powinny ostrzegać specjalnym oznaczeniem. W przypadku koni kopiących jest to czerwona wstążka w ogonie, a w przypadku koni gryzących wstążka tego samego koloru wpleciona w grzywę.
Mamy takie fajne powiedzonko. Na ujeżdżalni myśl za siebie i za innych. Opisane zasady są podstawą jazdy na ujeżdżalni i wszyscy jeźdźcy powinni je znać oraz się do nich stosować. Nie możemy jednak zapominać o zwykłym, zdrowym rozsądku. Kiedy nie jesteś sam na ujeżdżalni, musisz również obserwować inne konie. Możliwe, że któryś z jeźdźców będzie miał problemy z opanowaniem swojego konia i będziesz musiał ustąpić mu pierwszeństwa, chociaż według zasad to on powinien puścić ciebie. Pamiętaj również, że z ujeżdżalni mogą korzystać osoby początkujące, które są tak skupione na swojej jeździe, że mogą cię nawet nie zauważyć. Jeśli nie jesteś pewien, czy druga osoba zna zasady jazdy na ujeżdżalni i rozumie twoje zamiary, nie wahaj się użyć również głosu. Na przykład zjedź albo ściana. Dlatego też między innymi nie jest wskazane jeżdżenie w słuchawkach. Jeśli najeżdżasz na przeszkodę, szczególnie na rozprężalni, krzyknij przed najazdem, na którą przeszkodę jedziesz, na przykład okser albo stacjonata. Albo możemy też się spotkać ze słowem sztalka, co również oznacza stacjonatę. Aby inni jeźdźcy mogli Ci zrobić miejsce i nie dopuścić do sytuacji, kiedy dwie osoby najeżdżają w tym samym momencie na jedną przeszkodę. Nawet samemu stosując się do zasad, musisz też brać pod uwagę, że ktoś może ich nie znać. Dlatego zawsze warto mieć oczy dookoła głowy, aby móc w porę zareagować na różne sytuacje. Jeśli Tobie zdarzył się jakiś wypadek związany właśnie z nieznajomością powyższych zasad, albo znasz jakieś inne, o których tutaj nie wspomniałam, koniecznie daj znać w komentarzu. Do zobaczenia w następnym filmie.